Jakiś czas temu opowiedziałam tutaj w filmiku na TikToku o tym, jak to było, kiedy po około dwudziestu latach poszłam do spowiedzi. Przypominam sobie ten dzień. Pamiętam go, mimo że miał on miejsce jakieś osiem lat temu, mniej więcej. To był taki moment, kiedy szłam do kościoła na nogach z waty dosłownie. Straszliwie się bałam tego momentu, kiedy pójdę do konfesjonału, zacznę mówić moje grzechy. Miałam taką wizję, że ksiądz po prostu wypadnie z tego konfesjonału, zacznie na mnie krzyczeć, powyzywa, powyzywa mnie o najgorszy, od najgorszych, kiedy usłyszy całe te, cały ten brud z tych dwudziestu lat, te wszystkie grzechy i moje upadki, ten mój wstyd, który tam muszę przed nim wylać. Um, trząsłam się jak galareta, kiedy byłam już ta moja kolej. Uklęknęłam tam, z tych całych nerwów powiedziałam tylko: dzień dobry, proszę księdza, przyszłam powiedzieć moje grzechy. Wiecie, nie wiedziałam, jak ma wyglądać cała ta regułka, nie sprawdzałam tego wcześniej w internecie. Nie chciałam sobie przypominać z tych lat dziecięcych, kiedy jeszcze wiedziałam, jak należy tą spowiedź odbyć. No i spisałam wcześniej na kartkach te, te, tą historię całą, te wszystkie grzechy. Tego było tak dużo, że nie dość, że się denerwowałam, nie dość, że miałam wizję tego, że on mnie stamtąd wyrzuci, ten ksiądz, to jeszcze sobie myślałam, a co będzie, jeśli on nie zapali tego światełka, ja nie zobaczę tych grzechów, coś zapomnę, coś pominę i znowu będzie grzech. Wiecie, napędzałam się niemożliwie, jeśli chodzi o moje myśli. No i w tym momencie, kiedy już skończyłam mówić te grzechy i on zaczął mówić, powiedział mi coś takiego: wie pani, kiedy tutaj jechałem na ten cotygodniowy dyżur do kościoła, to tak sobie myślałem, że znowu będę tam siedział i znowu nikt nie przyjdzie. Po czym takim miłym, wiecie, pełnym miłości, zrozumienia głosem powiedział mi: proszę zmówić w ramach pokuty jedno zdrowaś Mario. I mnie zamurowało. Ja przepraszam, proszę księdza, czy to tylko tyle za te dwadzieścia lat grzechów? Wiecie, byłam po prostu w totalnym szoku, że dlaczego, wiecie, się spodziewałam tam nie wiadomo czego, że będę szła po prostu przez cały świat na kolanach jako w ramach pokuty. A on mi powiedział wtedy: wie pani, bo Boże miłosierdzie jest większe niż nasze grzechy. To mnie po prostu rozwaliło na łopatki. I wtedy poczułam, że doświadczyłam Bożego miłosierdzia, Bożej miłości. Um, doświadczyłam dobra Bożego i Bóg posłużył się kapłanem, którego sam sobie wybrał, żeby przygarnąć do serca takiego grzesznika jak ja. Więc jeśli boisz się spowiedzi, to pomódl się też o dobrą spowiedź, pomódl się o prowadzenie Ducha Świętego. Napisz sobie grzechy na kartce i idź z otwartym sercem, z wiarą, że Bóg pragnie ci przebaczyć i już czeka na ciebie po prostu z otwartymi ramionami i z otwartym sercem, jako kochający, czuły ojciec.